Hej, cześć, witamy was wszystkich bardzo serdecznie w 12. odcinku Zagrajmy Mta BestPlay. Ze mną jest Kocioł.
Siemano.
Eś, eś. Czekamy aktualnie na rakietę. Przy okazji sprawdzamy parametry samochodu. O, tu już widzę koło pasowe.
Może by się to chciało otworzyć.
Ty, jest rakieta. Chodź.
Żeby my nie spadli.
Startuję.
O, no. Tylko nie, najlepiej nie po środku.
Żebym zdążył. <laughs> Tak, ostatnio, pamiętasz?
Mm.
2 sekundy. Tylko co? Co ona napisała? Co ty kurwa, Ronaldo?
Spokojnie.
Ej, widzę.
Co?
No bo ten gość coś pisał, ten gościu. Wójć. XD. Pytajnik. Heheszki.
Co ona robi?
Masz pozdrowienia na YouTubie. <laughs> Co ty robisz? Ej, patrz.
<laughs> Czekaj, czekaj.
<laughs>
<laughs>
Jaka animacja, ja pierdolę.
Babka cię posunęła.
Zamiast jają to ona mnie.
<laughs> Umywam od tego rączki.
Ty powiem, jej się cycki trzęsą.
<laughs> Wiem, widzę.
<laughs> A ty jaka mina. Och, już starszy. Okej. <laughs> Czaja profesor.
Myślałem, że spadłeś, bo tak wygląda.
Ty, ja jestem ciekawy, gdzie ta rakieta leci. Przyla się nie zatrzymuje.
Bo ja chyba raz leciałem jakoś do końca, chyba mnie zabiło.
Tak?
No, o. Trzeba wyskakiwać.
Ja to nie wiem. Ło kuźwa, nie w tą stronę mi wyrzuciło. Parachutę się otworzyło.
Czekaj na mnie.
Jeszcze gdzie do tej dziury spadnę.
Ja jeszcze spadochronem lecę dopiero.
Tam to już zapierdala.
Kurde, jak nam zabierze skiny, to już jest masakra.
Nie. Ile jest tych skariolusów? Dwóch. To powinno dać radę.
Nie wiem.
Chyba jest ograniczenie do 8 czy do 10.
A jak gorzej, jak ona nas zabije.
Ano. Może nie.
Ty już wylądowałeś?
Może nie. Dobrze ją posuwałem, to może nie.
<laughs> Tak. Wylądowałeś już?
Heheszki. No, jestem już tuż za tobą. Paweł Jumper.
Matko, jak to dziadostwo.
Nagrywasz z kociołem?
Kto?
Nie, tak się śmieję, tak wczoraj.
A wczoraj to pytali się znowu, jak cię nie było, jak grałem.
Tak?
O.
<clears throat> Ale jedna osoba czy kilka?
3 chyba.
O kurwa.
Dobra, jestem.
A ja coś z dachu nie mogę zejść. No już w dupę.
Może UFO na...
<laughs> Zanim ja teraz dojdę tam.
No to idź normalnie, a nie.
Yo, motherfucker. No, daleko tym pofruniemy.
Talerz. <laughs>
Da się wsiąść na gieda. Gdzieś przechodzę przez jakieś ścianki.
No.
Otwieram drzwi.
O, fuck. Chyba nic z tego nie będzie.
A no tak, bo to ciągnie do góry.
To czekaj, deskę se przywołamy może.
Ale deskę to UFO przywołuje, czy każdy może?
Nie, tylko UFO.
To skąd ci goście z policji mieli?
No, ktoś zostawił po prostu i tyle.
Dzisiaj też ją widziałem. Co tak jebło?
No to właśnie wybuchło. <laughs> Nieźle, nie?
Ja pierdolę, nie?
Ale widzisz, że na mapie się UFO pokazuje. Znaczy no, nam się akurat nie pokazuje, ale innym jak lecimy.
Ej, gdzie jest dziura?
Tam dalej chyba. Chyba dobrze idziemy.
Żebyśmy nie błądzili. Ja to mogę się tepnąć w sumie. Ty, gdzieś ty poszedł? W drugą stronę w ogóle.
Ja to dziś chcę wyskoczyć. Ja co spierdalam stąd. O, właśnie poszłem! Szybcy i wściekli. Jeszcze bez spadochronu.
Ja.
Ile ja będę spadał, no?
A ja telefon elegancko.
I da się spisać ten spadochron?
A nie wiem, właśnie nie działało ostatnio.
No nie działa. To ja będę tak frunął pół godziny. Chyba się kilnę.
Ja to na... Czekaj, ja cię tepnę, na Grove Street jestem.
Dobra, spoko, ciekawe, wyląduję. Jak ja lecę w powietrzu. Wyleciałem ze strefy. Streszczaj się, panie.
Dobra, masz zaproszenie.
Ciekawe, czy zabije mnie. Normalnie wylądowałem. Ten już jak expi tu.
<laughs> Czekaj, przywołam tą
Ja sobie jego kasę wezmę.
kasę.
Heheszki, jest gościu. O, zniknął.
Dobra, ja wpisuję.
Dobra, ja to obczajam.
Masz jedno, deskę.
No, będziemy tym pierdzikółkiem jeździć.
Czekaj, czekaj.
O, tu. Jak to wygląda?
<laughs> Ale fajnie pierdzi jak skuter.
No. W dwusuwie.
Stunty można palić gumę tym.
Nie podskoczę żaden pajac? Kiedy zapierdalam?
Jeszcze można strzelać.
Co, z deski?
No?
Ło, jakżem poszedł, chłopie.
No nie wiedziałeś, że z deski się da strzelać?
Prawie bym się zabił na tej skoczni. Jak?
O, jesteś.
Tak się strzela.
No altem.
A, że nitro. A, no to to wiedziałem.
Tak, no przecież nie...
O, chyba mamy tu jakąś ofiarę.
Gdzie?
Tu, po lewej. No hej, cipuszko.
A to jest gość, ale można go zabić.
No.
Ale fajnie zapierdziela tak szybko, no nie?
No, to jest zarobiste, najlepsze.
Jak się weźmiesz prawym.
Gdzieś w prawo, bo tam jest strefa. Szukamy ofiar. Na jednym kole. O, chyba następna ofiara. Kurde, tylko tu się jakoś przejedzie?
No nie wiem właśnie.
Nie.
O, deska zablokowała ci się. Czekaj, no to trzeba z drugiej strony przejechać. O, tam trzech jest nawet.
O, patrz ty.
Dopiero... O, jedź... Uuu, uciekają nam. O, jest, ofiara. O nie, ucieka motorem.
Dziurawego kondona.
Chce nam deskę zabrać.
To jest ten sam znowu kolo.
Uciekł. Uuu, zabrała ci deskę. <laughs> O nie.
Ej, czemu nie mogłem jej zabić na tym?
Ona nie umie tym jeździć.
Ej, nie mogę zabić. Krew leci, ale ty!
<laughs> Ja pierdolę.
Nie umiem!
W ścianach jeździ.
Goni ją. Zapierdzielaj za nią, ja sobie Kawasaki wezmę. Ej, nie umiem tym jeździć.
No nie.
Kurwa, gdzieś w jakieś schody wjechałem.
<laughs> Ja ją gonię.
Ja żem gdzieś tutaj w jakiś krzaczora utknął. Tam żem spadł.
Ona jeździ po jakichś tych... Kurde, jedzie w drugą stronę.
Chłopie by Citroenem rozjechał.
Gdzie ona w ogóle jeździ? O jest, spadła, kurde. Znowu wzięła? Dobra, zdechła.
No hej. No hej. To był ten sam gościu, co wcześniej.
No, to był gość. To tobie dzwoni, nie mi.
Ej, jak ktoś ten sen zespawnował przed domem? Szalony.
No, łódkę, kurde, nie wiem gdzie będzie. To nie wiem.
Wow, ale wyskoczyłem.
Niech dzwoni. Gdzie ty jesteś?
Gdzieś tutaj na boku.
A jesteś. O kurde, ja w tą, a ty w tą.
Gdzie lecimy na grą?
No nie wiem, obojętnie, albo na LV rozpierducha.
A jest ktoś na grą?
A ja nie wiem, gdzie mam telefon.
Raczej nie ma.
Po co dzwoni do mnie? Ktoś goni mnie.
No, ktoś jedzie.
Jakiś żółty typ.
Bugattinem. Dwóch!
Ło, dawaj ich. Ścigamy.
Ci jak zapierdalają skuterami.
No. <laughs>
O, masakra.
Aż wyprzedziłem ich. Nawet światło stop w tej desce jest.
Zawsze spoko.
Ło, fuck!
Wow, fuck, jak poszłem.
<laughs> Rozpierdzieliłem się, oni.
Ty, wypadł, wyskoczył.
<laughs>
Jeden załatwione.
Drugi też.
No.
<laughs> Rozpierducha jest na maksie.
<laughs> Ty, deska mi wybuchnie. Ty, ten Bugatti coś się polił, polił się i...
O nie. Czekaj, zaraz ci zespawnąłem.
Nie, dobra, jeszcze jest dobra.
Dobra.
Trochę się kopci, ale to nic.
Dobra, jedziemy gdzie? Nie no, po LS możemy pojeździć, bo łatwiej ich jest ścignąć.
Dobra.
Bez nitra na razie.
165!
No.
Panie, to 50!
170, ty, wyciąga to ładnie.
To 50!
Uuu.
Prawie się zabiłem.
A, muszę sobie życia uleczyć.
No ja też by mi się przydało, bo mnie jednak raz trafił. Ale fajnie to chodzi, tak jak puścisz gaz.
O.
Jak dwusuw.
Ale fajnie to się ten na zakrętach zbiera i w ogóle.
No. U, jest ktoś na grą, nawet dwie osoby.
Uuu, to jedziemy tam.
Jedziemy tam.
O, jak to wchodzi ładnie w zakręty. Ty, nie da się go zabić?
Ty nie ma... VIP jakiś.
Ja to spierdzielam.
I chodzi sobie jak like a boss. Dobra, tego zabiłem. Kasę se wezmę.
Dobra, nie da się go zabić, to idziemy stąd. Kopci mi się.
Podejrzany gościu.
Czekaj, deskę spalę. Krzycz Trypson.
Kasę se wezmę.
Cium, cium.
Ciu, ciu. Zjechali go.
Ty, może weźmiemy UFO. Ten talerz.
Można. A ten co, jakiś jebnięty?
Nie wiem, <laughs> co on
Nie dość, że nie da się go zabić, to jeszcze kopie gdzieś sobie w powietrze.
To znaczy, że ma lagi.
Jebany. Pewnie się będzie chwalił, że go nie mogą ten.
Dobra, wsiadaj.
No hej.
<laughs> UFO my odlecieli. Latający talerz.
XD. To jest za helikopter, tak?
Chyba.
Ty, tu jest jakiś domek. Ty, co to jest?
No, nie byłeś?
Nie.
Lol.
To jest jakaś baza.
No, tam muzyka leci w środku.
Ale kogo to jest baza? Gangu jakiegoś, czy co?
Nie, nikogo. Tak wszystkich.
Da się tam wbić?
No, otwiera się brama.
O kurwa, nie widziałem.
Ta.
No serio, nie byłem tam. Pierwszy raz to widzę.
To rok temu z Pawłem byłem.
Tyle razy się przelatywało tym. Andromadą mi się nie widziało.
No widzisz, a teraz UFO lecisz i... Ciekawe, czy coś się da robić. Ale chyba nie.
Strzelać kontrolami, naciskaj.
A nic nie działa właśnie.
Bo to jest za chyba za ten... Taki ten... Ech, już wiem, za jaki helikopter jest to.
O Boże, znowu mi gorąco, no.
Oluju.
Heheszki.
Latający talerz.
Co pokazujemy w następnym odcinku?
Uuu. Nie wiem.
Myślałeś coś już? Bo się już propozycje kończą.
Tutaj jest nieskończona ilość.
O. RMF Max leci sobie UFO. Jeszcze jaka muzyka, jak pasuje, chłopie.
<laughs> UFO porno.
No ja nie wiem, no co później pokazywać, no. Byłeś tu? Bo w tej rurze tutaj gdzieś zaraz jest ten...
Tak.
Podkowa. Ląduj, tutaj będziemy działać. UFO ląduje.
Czekaj.
Żeby bezpiecznie. No, tak na pewno.
Dopiero se ludzie pomyślą.
No hej.
O nie, jest ten. Z wojska. Ten, nie, z Colors.
Żartujesz.
Nie, nie ma go jedno.
Czeja profesor zabił jakiegoś gościa.
Zabiłeś kogoś?
No, ale już pusto.
<laughs>
Już zwiali. Jednego zabiłem.
Deski forever są.
Ktoś przyszedł?
Nie, tak zestrzelałem dalej.
A to najlepsze to piu, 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 piu.
A to pokazać ci tą bazę?
Którą bazę?
No tą, wsiadaj. Boże, hydraulikę ma.
Kurwa, zamknięte.
Hydraulikę ma, wow.
To co... Ty, a co to? Czekaj, co to? Poczekaj, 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 czekaj. Co ma tutaj za napisy?
Co?
Nie widziałem tego.
No to jest tuningowany.
Split Automatic Access Skill. Nie widziałem tego. Dawaj, jedziemy.
Kombiakiem.
Kombiakiem. Zawsze spoko. RS.
Passat TDI.
Dokładnie. Na studniówkę jadę.
Na studniówkę.
Tak idzie, kurwa. A jaki progi ma? Ło spoilerowany? German style. Ja też mam hydraulikę.
Może byś poczekał. W końcu diesel tak dobrze nie ciągnie.
No ta, benzyna forever, najlepsza.
Dokładnie.
Benzyna ciągnie do końca, diesel to 2000 obrotów. Nie ma czym jechać.
Dawaj!
Ło!
Wow! I rozjebany.
<laughs> TDI poszedł w pizdu.
Na szrot jedziemy.
A Nissan cały, <laughs> prawie.
Do Bugajnego.
Zobacz.
Do Bugajnego, do Kurzelowa.
Tak benzyna ciągnie, a nie jakiś tam Passat wieśniacki w TDI. Zobacz, ja tylko lekko gazu depnę i zobacz, jak idzie. Łożeś to pojechał.
Na twój jest sportowy.
No to co?
A mój nie dość, że sedan, to znaczy ten kombiak to jeszcze jakiś rodzinny.
Sedan, sedan, tak.
No, jeszcze łobi mnie, no.
Wow.
Ale twój się szybciej poli.
Ty też w tego samego. Boże, już tyle zarąbał razy, że...
Tłumacz się, tłumacz.
Zlot fanów TDI w końcu cicho być.
Pociąg stoi. O, pieniążki muszę sobie wpłacić gdzieś zaraz.
O, poli mi się, dobra, walić to. Niech się spali. Dobra, otwieram bramę, albo...
Kurwa, żebym pojechał gdzieś górą.
Boże, różowy.
Uhu, drifting. Drifting Passatem w TDI. Dum, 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 dum.
I tam na górze muzyczka gra, wszystko elegancko. Fajna baza do spotkań.
No.
O, muzyka już gra. Puf, puf. Muzyczka elegancko. Tarasik.
Napijemy się wódeczki, potem wpadną dupeczki albo odwrotnie.
Tak jest. O, można zmieniać muzykę nawet.
O, patrz.
Zobacz go.
Patrz, można siedzieć dupcyć. Jest kuźwa ten. Łóżko. Szkoda, że jedno.
Kaloryfer, kurde.
O, nawet balkon jest.
No i tam z drugiej strony można przejść.
Tutaj gdzieś w powietrzu jest kurwa garaż.
Tutaj zobacz imprezy.
O, patrz, kurde, tu balkonik.
Ale fajne widoki na dół. I w ogóle.
No. Tutaj balkonik.
Jaka nuta.
Nasza baza od dzisiaj.
Spoko. Nie wiedziałem, że... Myślałem, że wiesz o tym.
Nie, nie widziałem, nie widziałem.
Grzesiek pojechał dzisiaj.
Jaka muzyka. Gąski, gąski.
Co u ciebie?
Nie no, w domu tu.
A.
Zmienię muzykę, kurde.
Jak zmienisz, to powiedz.
O kurde.
Ta sama leci teraz.
Zmieniłem na to, co nie trzeba. Odczekać 10 sekund, nawalić ich.
Wolna strefa tu jest.
No.
Fontanna. Może gdzieś podkowa tutaj w rogu, czy coś. Dawać mojego pasata.
Łobym się zajebał.
O, jestem. Nie chcę mi się łazić po tych krzakach tutaj, nic nie widać.
A może tu być w sumie podkowa gdzieś. To nie jest taki głupi pomysł.
Ale jak to nic, chłopie, nie widać. Ja to się dziwię, że tu komputer mi się nie tnie. Ktoś przyszedł? O, ktoś jechał.
Można bronić tego.
No, przynajmniej tutaj.
Deski lepsze są. Gdzie ten gościu? Ucieka gdzieś. O jest. O nie, tepnął. Nie, nie tepnął się.
Ty, ale nie da się go zabić.
Ty. Co jest? A czekaj, podłożę bombę. Czekaj.
Mhm. Ja go pilnuję. Trzymam go na muszce. Chyba że się tepnie.
Zaraz obak wypierdzieli. No, tak to spoko.
Kurwa, tu a będę się śmiał, jak go nie wysadzi. Nie przeżyje.
No bo może go nie wysadzić. Bo on jest jakiś nieśmiertelny, jakiś buga ma.
Może go tu już dawno nie ma. Patrz, poszedł.
Uuuu.
Po nim.
Zobacz, jaka rozpierducha.
Kawasaki się poli. Ja to idę do garażu, tu będę bezpieczny.
Ty, może deski?
Ja to idę do tego.
Gdzie?
Do Pigpena, bo ktoś jest na Pigpenie. Fuck, spawnuje się. A, uciekł.
Ty, gościu jakiś tu strzela? Słyszę jakieś strzały. Takim pistoletem zwykłym.
Takie są dźwięki czasami w tym.
Nie, po lewej stronie jest ktoś tam.
Sandra.
Na dół. Dwóch nawet.
Ty, jakiś gościu do mnie biegnie, typek.
No.
I też nie mogę go zabić.
Czemu to tak? Co jest, kurwa?
O, policja przyjechała.
No hej!
<laughs> Uciekaj. Zaraz podłożę bombę. Gościu chce mi deskę zabrać.
Już po policji. Tego gościa nie można zabić. O, Pagani jest. Ja to wbijam do środka.
Co tu się dzieje?
Raidera zastrzeliłem.
Totalna rozpierducha. Naszego my zabili.
I UFO. <laughs> Dlaczego? Teraz żeś dojebał.
Nie ma, wszyscy rozpierdzieleni.
Chyba wszyscy. Nie ma świadków, nie ma. Spierdalamy. Gdzie tu jest wyjście? Kurwa. What the fuck?
A, zapomniałem, że bombę podłożyłem.
Co to jebło? No, no dzięki. Tym to się zabijemy.
<laughs> Dwa Marsjany jadą.
Pagani huraja.
Uuu. Uuu, Ewel.
<laughs> Żeśmy się najechali, zajechali się.
Łopanie, jak lagoło. Zaraz się zacznie polić. Jedziemy rozpierduchę zrobić.
To tak na koniec, jak już kończymy.
No nie.
No tak.
No nie.
No tak.
O nie.
Finałowa runda.
Wyskakuję. Dzięki.
Nara!
Nie da się.
Uuu, poli się!
Kurde, nie da się wyskoczyć.
Ja też!
O, da się. W tym samym momencie.
Czemu nie wybuchł?
Nie wiem, ty.
Woda go ugasiła.
O lol, idzie na dno.
No, tak więc komentuj.
No hej.